Shadow Tactics to najnowsza produkcja taktyczna wydana w Polsce siłami wydawnictwa Techland. Ta mało znana przed premierą gra okazała się być niespodziewanym hitem, który nie tylko święci triumfy na Steamie, ale i zbiera pozytywne oceny tak u recenzentów, jak i graczy. My sami oceniliśmy tę grę na osiem i pół na dziesięć. Przyjrzyjmy się więc pięciu powodom, dla których warto zagrać w Shadow Tactics. Shadow Tactics to idealny tytuł dla tych wszystkich, którzy w grach szukają wyzwania dla intelektu i zmysłu taktycznego. Tytuł ten pozwoli ci otóż stanąć na czele najlepszych agentów sioguna i wziąć udział w najciekawszych operacjach specjalnych epoki Edo. Prowadząc kilku dysponujących odmiennymi umiejętnościami speców od cichej i mokrej roboty, będziesz przemykać za plecami zastępów szeregowych strażników i samurajów, by wyeliminować ściśle chroniony cel. Świetnie przemyślana, a przede wszystkim zbalansowana mechanika pozwoli ci zaplanować i przeprowadzić idealnie skoordynowane akcje. Kultura japońska od lat intryguje miliony ludzi w Polsce i na świecie, a jej bogactwo i różnorodność są niezaprzeczalne. Shadow Tactics pozwoli ci przenieść się do świata, który dotychczas mogłeś znać z filmów Kurosawy, doskonałego serialu Shogun, anime takich jak Rurouni Kenshin, czy choćby gry R P G Legendy Pięciu Kręgów. Malownicze wioski, egzotyczne i potężne zamki daimyo, górskie klasztory Shinto, orientalna muzyka czy japońska ścieżka dialogowa. To wszystko da ci możliwość zanurzenia się w świecie epoki Edo. Świecie, w którym to lojalność i honor zapisany w Bushido są najważniejsze. Agenci Sioguna nie są aniołkami, to też na swej drodze mogą zostawiać całe zastępy trupów. Katana, nóż, muszkiet, pistolet czy pułapki. To wszystko będzie w użyciu nieraz. Wrogowie będą padać w fontannach juchy, a kule muszkietowe roztrzaskają niejedną głowę. Mimo że całą grę przejść można także po cichu, to amatorzy jatki nie powinni narzekać na brak możliwości. Nie jeden zdawałoby się idealny plan obróci się w Shadow Tactics w niwecz. Czasem dlatego, że nie zauważyłeś jakiegoś detalu, a czasem dlatego, że nie byłeś dość szybki. Większość planów będzie więc powstawać w znoju, a klawisz szybkiego wczytania stanu gry rychło stanie się twoim przyjacielem. Tym większą poczujesz jednak radochę, gdy w końcu uda ci się pokonać wyjątkowo wymagający fragment gry i ukończysz misję, która wydawała się niemożliwa do ukończenia. Umiejętnie zastawiona pułapka, świetnie skoordynowany atak na patrol, przemknięcie cichcem przez połowę planszy i wreszcie dolanie trucizny do herbaty daimyo sprawią, że poczujesz się jak prawdziwy ninja. Jeśli komuś wydaje się, że czasy izometrycznej grafiki minęły bezpowrotnie, najwyraźniej nie widział Shadow Tactics w akcji. Lokacje są tu śliczne, kolorowe i pełne szczegółów. Równie dobrze wyglądają wymuskane modele postaci i ich animacje, a całość przywodzi na myśl ręcznie malowaną oprawę z klasycznych komandosów. Shadow Tactics to tytuł, który trafi w gusta wszystkich fanów wymagających, pięknych i klimatycznych gier. A jeżeli wychowaliście się na Komandosach, Desperados lub Robin Hoodzie, traktujcie tę grę jako pozycję obowiązkową.